Ostrówek jest wyjątkową miejscowością w gminie Klembów. Nie był i nie jest wsią rolniczą. Powstał jako miejscowość wypoczynkowa dla wysokiej rangi oficerów i urzędników carskich. Urzędnicy ci mieszkali i pracowali najczęściej na Zamku Królewskim, natomiast wypoczywali w takich budynkach, jakie mamy tutaj za nami. Z tego też względu w Lasach Klembowskich powstała stacja kolejowa kolei warszawsko-petersburskiej.
Jesteśmy Zgromadzeniem Sióstr Franciszkanek Rodziny Maryi. Celem naszym jest opieka i wychowanie dzieci biednych i opieka nad starcami. Od 1927 roku pracujemy w Ostrówku, realizując nasz cel. Do wojny zajmowałyśmy się tu dziećmi biednymi. W czasie wojny przebywały tu dzieci żydowskie. Po wojnie był dom dziecka, a od 1963 roku są dzieci niepełnosprawne intelektualnie. W latach 1933-38 przebywał tu na wakacjach i odprawiał rekolekcje święty Maksymilian Kolbe.
Pamiętam dziadka, jak przyjeżdżał do Ostrówka i pracował przy klombach. Myśmy często przyjeżdżali na wakacje, miałem wówczas 6-9 lat. Pamiętam, jak do dziadka przychodzili harfiarze, jak zaśpiewało 20 chłopa. Co to była za potęga dźwięku. Wacław Lachman założył chór Harfa w 1906 roku. Kierował nim przez wiele lat. Dziadek skomponował około 300 utworów na chór męski. A ulica Wacława Lachmana w Ostrówku jest zasługą starań mojej mamy.
Jezusa ukrytego mamy w sakramencie czcić, wszystko oddać dla Niego, Jego miłością żyć. Święta siostra Faustyna, która nazywała się Helena Kowalska, przyjechała do Ostrówka w lipcu 1924 roku. Tutaj miała podjąć pracę w charakterze pomocy domowej w rodzinie Aldony i Samuela Lipszyców. Po ludzku biorąc, przysłał ją tu ksiądz Dąbrowski, ksiądz Jakub Dąbrowski, któremu zwierzyła się, że musi wypracować posag, bo chce wstąpić do klasztoru i to jest wymóg. Ale po linii Bożej to tak naprawdę przysłał ją tutaj sam Pan Jezus, bo to Pan Jezus kazał jej podejść do księdza Dąbrowskiego i zapytać się, co ma dalej czynić.
Drogie dziecko, czy wiesz, o co prosisz? Chcesz iść za Jezusem, ale czy wiesz, że to wymaga ofiary i zaparcia siebie?
Tak, wiem.
Helenko, w tym domu opiekujemy się blisko 200 dziewczętami, które trzeba odziać i wyżywić. W tej służbie doświadczamy opatrzności Bożej, ale też niejednokrotnie wielkiej biedy. Cierpimy zimno i głód. Czy nadal jesteś gotowa iść za Jezusem i tutaj dla Niego ciężko pracować?
Tak, jestem gotowa.
Zatem przyjmuję Cię, ale proszę, idź jeszcze na rok do pracy. Przygotuj wyprawkę dla siebie, byś po wstąpieniu do klasztoru przynajmniej przez pewien czas miała się w co odziać i nie cierpiała biedy.
Dobrze, tak zrobię i wrócę tu.
Siostra Faustyna pracowała żelazkiem na duszę, zmywała, robiła to, co jest bliskie każdej kobiecie. Ale to było piękne w jej życiu, że wszystko, co robiła, uświęcała modlitwą. Dom w Ostrówku jest przepełniony modlitwą śpiewaną przez siostrę Faustynę. Święta Faustyna opuściła ten dom 1 sierpnia 1925 roku i wstąpiła do Zgromadzenia Sióstr Matki Bożej Miłosierdzia. Sami Lipszycowie doświadczyli niesamowitej opieki. Z tej rodziny nikt nie zginął w czasie wojny, nikt nie poszedł do getta, nie zmienili nazwiska swojego. Zawsze wszyscy naokoło wiedzieli, że w tym domu mieszka rodzina żydowska i wszyscy przeżyli wojnę.
Moja mama Apolonia Kurek była krawcową, zaprzyjaźnioną z rodziną państwa Lipszyców i w ten sposób także poznała Helenę Kowalską, późniejszą siostrę Faustynę, dzisiejszą świętą. Razem te dwie młode dziewczyny przemierzały drogę 3-4 kilometrową do Klembowa, do kościoła. Wielokrotnie ze sobą rozmawiały, zadzierzgnęła się przyjaźń. Jak mama spostrzegała siostrę Faustynę jako przeciętną dziewczynę, piegowatą, rudawą, ale rozmodloną o niebiańskim uśmiechu. To zeznała w procesie beatyfikacyjnym. Jesteśmy szczęśliwi, że mamy świętą z naszego terenu, przynajmniej rocznej tutaj, rocznego pobytu.
Dzisiaj dom jest centrum Bożego Miłosierdzia. Przyjeżdżają tutaj pielgrzymi już od 3 lat. Miejsce na pewno służące rodzinie. Dużo przyjeżdża tutaj rodzin, ale miejsce także dedykowane wszystkim osobom szukającym swojego powołania w życiu. Ufamy, że święta siostra Faustyna pomaga swym wstawiennictwem w niebie. Jezusa ukrytego mamy w sakramencie czcić, wszystko oddać dla Niego, Jego miłością żyć.
Co się działo z nieruchomościami po śmierci generała Franciszka Żymirskiego, opowie Stanisław Jachacy, mieszkaniec Krusza.
To jest mapka ziem, które nabył mój prapradziad Zygmunt Jachacy już po odejściu Żymirskich z Klembowa. Tu przez Klembów biegnie droga z wyjściem na Zamoście. W tym miejscu w Klembowie jest kościół, naprzeciw niego urząd gminy. Na skrzyżowaniu przy drodze do Krusza stała karczma. Jadąc dalej w kierunku Krusza, po prawej stronie były ogrody, czyli sad. Tak były urządzone za Żymirskich. W górnej części, w drzewostanie parkowym, był dwór Żymirskich.
Nazywam się Władysław Maciej Żymirski i mam tę przyjemność być potomkiem generała w piątym pokoleniu. Dziejowe losy sprawiły, że rodzina Żymirskich, opuszczając rodzinny Klembów przez Lwów, Radomsko, dotarła koniec końców do Czeladzi w Zagłębiu Dąbrowskim. Ale sentyment do Klembowia sprawia, że wraz z moją żoną Renatą w miarę możliwości staramy się odwiedzać tę miejscowość, zwłaszcza w rocznicę śmierci generała Żymirskiego.
Wnuczka generała Żymirskiego jest moją prababką. Czyli tak byłoby to chyba 3 razy pra? Wnuk? 3 albo 4 nawet.
Wojna nie była w ogóle czasem, kiedy się mówiło o historii, o przeszłości. I dopiero naprawdę później, bardzo wiele lat, jak się ukazały pierwsze prace historyczne, ludzie się zaczęli dogrzebywać tego drzewa genealogicznego i stąd nagle mamy taki prezent, że mamy taką niesłychaną zaplecze jakieś patriotyczne.
Listę genealogiczną rodu miała u siebie Hanna Komirowska. I tą listę komuś przekazała, ale ja nie wiem komu.
Dosyć rozległa jest rodzina, szczególnie tu w Warszawie. No. Jak ja mieszkam w Łodzi, więc te stosunki rodzinne łódzkie są takie bardzo bliskie. No tu w Warszawie, no to prawda, jakieś takie zjazdy, no mieliśmy ze dwa razy takie większe zjazdy rodzinne.
Siostra moja cioteczna, która była podwójnie, że tak powiem, spokrewniona, bo i ze strony ojca, i ze strony matki, ona miała jako taką, no, że tak powiem, relikwię rodzinną, to jest ten testament, który był dyktowany przez generała, bo miał urwaną rękę już, że tak powiem, przed dzień śmierci. I teraz po śmierci tej mojej ciotecznej siostry myśmy to oddali do Muzeum Wojska Polskiego. W zeszłym roku ten testament.
A wie pan, gdzie ten dwór był?
Nie mam pojęcia, ale zdaje się, że go w ogóle nie ma. Tutaj jest człowiek, który będzie to wszystko wiedział, nazywa się pan Jachacy, który pisze jakąś pracę w ogóle o tym Klembowie.
Dobra Klembów Józef Żymirski sprzedał Józefowi Kurelli z Tułu w 1858 roku. W Tule został Rajmund Kurella, a w Klembowie nastał Józef Kurella. Ich żony były rodzonymi siostrami z domu Suchodolskie. Na cmentarzu w Klembowie był piękny grobowiec Kurellów.
Tutaj w tym miejscu stał dom, tu była szkoła i mieszkał w tym domu nauczyciel Młyński. Zajmował jeden pokój i kuchnię, a w drugiej połowie domu była szkoła.
Domy drewniane, które były budowane przed laty, ulegają zniszczeniu, natomiast pamięć o zasłużonych mieszkańcach dla gminy Klembów trwa do dnia dzisiejszego. Taką postacią był generał Franciszek Żymirski, który mieszkał przez 10 lat do chwili śmierci. Natomiast drugą postacią była święta Faustyna, która przez rok pracowała na terenie naszej gminy w Ostrówku celem zdobycia posagu do zakonu. My wszyscy, którzy tu żyjemy, prowadzimy normalne życie, jak w innych miejscach, ale te dwie postacie to nasza lokalna tradycja, coś, co sprawia, że nasza gmina jest inna od wszystkich.
Kosiarze stoją, stoją, Żydka się boją. Kosiarze stoją, stoją, Żydka się boją. Kosiarze, nie stójcie, Żydka się nie bójcie. Najlepiej z rana z rosą ciąć Żydko kosą. Najlepiej z rana z rosą ciąć Żydko kosą. Kosiarze stoją, stoją, Żydka się boją. Kosiarze stoją, stoją, Żydka się boją. Południe za trudno, wieczorem za późno, najlepiej z rana z rosą ciąć Żydko kosą. Najlepiej z rana z rosą ciąć Żydko kosą.